Bitcoin spada, altcoiny bardzo mocno krwawią. Czy byłeś na to przygotowany? Gdzie zarabiamy pasywnie i jakie mocne akcje będą w tym tygodniu? Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z krypto ekipą. Zaczynamy dzisiaj nowy tydzień, słuchajcie, mamy poniedziałek 6 grudnia, a my lecimy z naszymi tematami. Oczywiście już na początku przypominam, że wszystko, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, nie zapomnij zostawić subskrypcję, dzwoneczek, po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. A oczywiście, jeżeli te wideo wyda Wam się choć trochę wartościowe, nie zapomnijcie podzielić się łapką w górę. Zaczynamy dzisiaj oczywiście kolejną pobudkę z kryptoekipą. Widzę, że nastroje są średnie, ale ja dzisiaj postaram się dać Wam trochę energii i wlać trochę optymizmu, bo jeżeli nauczysz się kierować odpowiednimi zasadami, to tego typu spadki nie będą gdzieś tam bardzo mocno wpływać na Twoje samopoczucie. Zaczynamy oczywiście od naszej strony internetowej. Ostatnio, słuchajcie, w piątek wleciał filmik na temat giełdy ByBit, a więc pytaliście, w jaki sposób ja tam pasywnie zarabiam. Jest to jedno z moich ostatnich miejsc do pasywnego zarabiania, gdzie korzystam z Launchpada i z Launchpoola, a więc z podobnych narzędzi, jakie mamy obecnie na Binance. Bardzo dobre wyniki, także polecam każdemu ten filmik zobaczyć. No i macie tam konkurs, on jest dla nowych osób za zarejestrowanie się, zrobienie depozytu i jednej transakcji. Pierwsze 50 osób otrzyma po 10 tokenów BIT, a więc około 20 dolarów. A właściwie 20 dolarów to było przed spadkiem, bo film był w piątek, więc teraz pewnie trochę mniej, no ale 10 bit to zawsze 10 bit. To co ważne, słuchajcie, widzimy się w piątek na dużej kryptoimprezie w Warszawie, w Pałacu Kultury i Nauki o godzinie 18 startujemy, będzie tam kryptoekipa, będzie tam również nasz partner, a więc Atshers, który jest organizatorem, jednym właśnie z organizatorów tego wydarzenia, również ChainProx. Także będzie się działo, będzie kryptoekipa, będę ja, będzie można z nami porozmawiać, spotkać się, gdzieś tam wymienić swoje doświadczenia, porozmawiać o rynku kryptowalut. Także mam nadzieję, że widzimy się z Wami właśnie w Warszawie w piątek. No i oczywiście dzisiaj rozwiązanie naszego dziczego konkursu, a więc CryptoHawks NFT, polski projekt na Solanie, dziki na Solanie. W weekend zrobiliśmy taki konkurs, żeby trochę również podnieść morale. Dostaliśmy od chłopaków tutaj właśnie z CryptoHawks 6 dzików. No jeżeli chodzi o wyniki, macie już je podane na Twitterze. Możecie do mnie wysłać albo przez Twittera, przez zakładkę kontakt, podać swój adres na Solanie, albo możecie wysłać do mnie wiadomość na e-mail. Maila macie oczywiście w profilu, a więc macieknetwork@gmail.com. Na tego maila wysyłacie swój adres Solany. Gratuluję wszystkim serdecznie. No i oczywiście duże ogłoszenie. Już w ten czwartek świętujemy Mikołajki z kryptoekipą. Będziemy mieli dla Was niesamowite nagrody, nagrody, które przydadzą Wam się w tym nowym, być może dobrym nadchodzącym roku. Mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dla każdego dobry. Będziemy mieli nie tylko nagrody gdzieś tam książkowe, nie tylko nagrody fizyczne, ale również trochę NFT dla Was, między innymi właśnie dziki, trochę kryptowalut, także będzie się działo. Zapraszam wszystkich serdecznie, Mikołajki z Krypto Ekipą, czwartek, 21 na moim kanale. Tyle ogłoszeń parafialnych, przechodzimy do rynku, porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób cały czas zarabiać na rynku kryptowalut, w jaki sposób gdzieś tam przygotowywać się na pewne rzeczy. Zostań ze mną i lecimy z tematem. Oczywiście zaczniemy dzisiaj od indeksu Fear and Greed. Jeżeli chodzi o ten indeks, którym ja się kieruję, a więc na BTC Tools, mamy tu poziom strachu. Na tym drugim indeksie alternatywnym mamy oczywiście ekstremalny strach. No i oczywiście nie ma co się dziwić, spadek na Bitcoinie, bardzo mocno krwawiące altcoiny. Jest to czas, kiedy ludzie zaczynają się bać, a dla mnie jest to czas, że powoli można myśleć o swoich zakupach i wprowadzać część swoich stablecoinów. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, tak jest, ale wtedy, kiedy byliśmy na tych zielonych kwadracikach, wtedy, kiedy wszystko było wypompowane, mówiłem często w pobudkach, że zaczynam się bać, że rynek jest przewartościowany, że wiele pozycji bardzo mocno wystrzeliło i dla mnie to był czas realizacji zysków. Natomiast wtedy wiele osób pytało, co kupić, gdzieś tam, na jakich pozycjach się skupić. To moim zdaniem był dobry czas na przeczekanie. Tak jak wiecie, moje zdanie jest takie, że jeżeli nie wiemy, w którym miejscu pójdzie rynek, kiedy rynek jest przepompowany albo kiedy rynek jest w takim miejscu jak teraz, że nie mamy jeszcze pewności, czy nie zanurkujemy dużo niżej, no to po prostu nie wykonujemy żadnych ruchów i to jest również zajęcie pozycji. To, że nie robimy nic, czasami jest lepsze niż jakieś pochopne wydarzenie. Natomiast fakty są takie, że jesteśmy w strachu albo nawet w ekstremalnym strachu. No i jeżeli popatrzymy sobie na CoinGecko, oczywiście wszystko krwawi, absolutnie po spadku na Bitcoinie, również altcoiny poleciały bardzo mocno w dół. Natomiast wiele osób mnie pytało, czy to może być już koniec. W mojej prywatnej opinii dzisiaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, w którym kierunku pójdziemy i tak naprawdę jeżeli Bitcoin zanurkuje dużo mocniej, to altcoiny również będą spadać. Dlatego od wielu miesięcy mówię o tym, żeby realizować zyski, żeby zabezpieczać swój kapitał i szykować się na każdy scenariusz. Jeżeli popatrzymy sobie na Bitcoina, no to mamy poziom 47 399, to jest 17% spadku, jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni i łapiemy właśnie ten poziom 30% poniżej ATH. Poziom, który w roku 2017 był wielokrotnie, zaraz sobie o tym jeszcze porozmawiamy. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na ten wykres 7-dniowy, to tutaj spadliśmy bardzo mocno na 46 tysięcy. Natomiast na niektórych giełdach oczywiście zlecieliśmy jeszcze mocniej. No i dla mnie już standardowo, słuchajcie, ja trzymam się cały czas zasad, że bitcoina nie sprzedaję, bitcoina dokupuję i tak jak wiecie, również na tym spadku wprowadziłem część swoich stablecoinów i dokupiłem tylko bitcoina. To była jedyna pozycja, którą dokupiłem, nie kupuję altcoinów. Oczywiście kupowałem jeszcze pewne rzeczy na Solanie, ale to jest co innego, to jest NFT, zaraz Wam to pokażę.
Natomiast jeżeli chodzi o moje zakupy, tylko Bitcoin i to poziomami. No i oczywiście ktoś powie, że być może za wcześnie, że polecimy niżej, ktoś powie, że w ogóle nie trzeba było kupować. Jeżeli chodzi o mnie, mam również żelazną zasadę, że przy każdym większym spadku na Bitcoinie po prostu sobie go uzupełniam, ale uzupełniam go za zyski. Dokupuję go na spadkach cały czas i potem, kiedy Bitcoin wraca, kiedy odrabia te 20 czy nawet 15%, mogę sobie znowu ten zysk zrealizować, wyjąć sobie wkład, a to, co zarobiłem, zostawić w Bitcoinie i dla mnie jest to również jedna z form pomnażania właśnie mojego Bitcoina. Tak jak mówię, jeżeli będziemy spadać bardzo mocno, to altcoiny będą leciały. Tak jak widzicie, spadła również dominacja Bitcoina, mamy to na poziomie 39. Natomiast uważam, że jeżeli będziemy jeszcze lecieć mocniej w dół, to tak jak mówiłem, wiele, wiele altcoinów zleci dużo, dużo niżej. Dlatego warto realizować zyski. Myślę, że to jest kolejny dzień, kolejny tak naprawdę weekend, który pokazał nam, dlaczego warto realizować zyski. Ja wiem, że mówię o tym bardzo często, ale bez tego mówienia nie nauczysz się tego, nie przygotujesz swojej głowy. Wiem, jak było mi ciężko w roku 2017 po prostu sprzedawać pozycje, dlatego będę o tym mówił, bo to jest, słuchajcie, bardzo ważne. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o moje portfolio altcoinów, to w weekend dałem wam takiego tweeta, pokazałem wam, jaki gdzieś tam był minus. Natomiast oczywiście, tak jak tutaj wam napisałem, że każdy taki większy spadek pokazuje, że warto realizować zyski. Ja te zyski oczywiście zrealizowałem, zaraz jeszcze będziemy sobie o tym rozmawiać. Natomiast dzisiaj, jeżeli masz uczucie straty, jeżeli widzisz, że coś poszło nie tak, że popełniłeś podczas tej hossy pewne błędy, zapisz sobie takie pojęcia właśnie jak realizacja zysku, jak odkładanie stablecoinów, bo to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, karty na tym rynku rozdaje ten, kto w momencie, kiedy jest strach, kiedy jest tanio, kiedy są przeceny, kiedy leje się krew, wtedy, kiedy wiele osób mówi, że to już koniec, to jest wtedy czas, żeby systematycznie wprowadzać swoje stablecoiny na rynek. No i oczywiście chciałem Wam pokazać taki komentarz od Łukasza, który napisał, że w momencie, kiedy wszystko rosło, kiedy ja przez cały miesiąc mówiłem o realizacji zysków, gdzieś tam się denerwował na to, uważał, że nie mam racji, że pójdziemy to the moon, ale dzisiaj zrozumiał, jak działa ten rynek. Wiele takich, słuchajcie, komentarzy dostałem od Was. To jest gdzieś tam pokrycie w moim doświadczeniu, które mam i wiem, że nie ma nic lepszego niż realizacja zysków poziomami. Warto to zrozumieć prędzej czy później, dlatego że jest to jedna z dróg, a więc te realizacje poziomami, która doprowadzi Cię do sytuacji, że będziesz przygotowany absolutnie na każdy scenariusz. Warto, warto, jeszcze raz warto na tym się pochylić i właśnie takie spadki powinny, słuchajcie, być lekcją. No i oczywiście, słuchajcie, rozmawiamy bardzo dużo o altcoinach. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie wiele, wiele pozycji w portfelu, ja mam teraz obecnie około 50 altów, więc to jest moim zdaniem dość dużo. Czasami nawet mi ciężko jest to wszystko pilnować.
Natomiast gdzieś tam bardzo zdrowe podejście do tych altcoinów, tak? Gdzieś tam pamiętajcie, że wasz projekt nie musi zbawić świata, to nie musi być game changer, to nie musi być projekt, który zmieni historię, ale to nie znaczy, że ma nie zmienić twojego życia. Warto nauczyć się, warto mieć takie podejście, kiedy potraficie przy dużym plusie, przy tych dużych, dobrych wynikach wynagrodzić się i wyjść z pewnych pozycji. Ja tak robię od jakiegoś czasu i dzięki temu mój portfel posuwa się cały czas do przodu. Oczywiście jest to tylko moja strategia, nie jest to oczywiście porada inwestycyjna. No i słuchajcie, obecnie jeżeli chodzi o to, co się dzieje teraz, obserwujemy to, co się dzieje, patrzymy na elementy analizy on-chainowej, patrzymy na elementy analizy technicznej, fundamentalnej, ale przede wszystkim, słuchajcie, patrzymy na swoje portfele, patrzymy również na indeksy Fear and Greed, patrzymy na to, co się dzieje wokół świata krypto, a więc nie tylko na rynek krypto, ale również na inne rynki, bo to wszystko dzisiaj jest jeszcze jak najbardziej skorelowane właśnie z rynkiem kryptowalut. W mojej prywatnej opinii nikt dzisiaj nie wie, w którym kierunku pójdziemy. Są oczywiście możliwe oba scenariusze, zarówno, że pójdziemy bardzo mocno po ATH, pójdziemy w drugą odsłonę alt sezonu. Jest możliwe to, że zanim to nastąpi, jeszcze bardzo mocno spadniemy, ale jest również możliwe to, że nie pójdziemy w alt sezon. Dlatego dzisiaj to, co ja robię, to gdzieś tam, słuchajcie, szykuję się na każdy scenariusz. Pamiętacie w maju, kiedy była hossa, popełniłem te błędy, że zrealizowałem tylko 30% swojego portfela. Jeżeli chodzi o teraz, mam połowę portfela w stablecoinach i jest to naprawdę dla mnie niesamowite uczucie. Dlaczego? Dlatego, że mogę teraz, słuchajcie, ze spokojną głową skupić się na zarabianiu. Mogę przenosić swoje środki z jednego miejsca do drugiego w zależności od tego, które miejsce lepiej płaci. Stablecoiny wrzucam sobie na pasywne zarabianie, część kapitału wrzucam w launchpady, w launchpoole, po to, żeby mnożyć moje stablecoiny i potem je systematycznie, słuchajcie, wprowadzać na rynek. Natomiast dzisiaj widzę, że wiele osób gdzieś tam jest przydołowanych, smutnych. Chciałem Was, słuchajcie, pocieszyć i powiedzieć Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli zaczniesz się edukować i jeżeli zostaniesz z nami na dłużej, jeżeli uwierzysz gdzieś tam w to, że kryptowaluty to nie jest coś, co jest na tu i teraz, to moim zdaniem będziesz absolutnie, absolutnie, słuchajcie, wygrany. Dzisiaj wiele osób ma bardzo mało bitcoina, więc jeżeli ty masz dzisiaj mało bitcoina, a realizowałeś zyski, to ciesz się, że bitcoin spada, po to, żeby go doładować, po to, żeby na przyszłość mieć więcej bitcoina. Chyba że nie wierzysz w bitcoina, wtedy możesz skupić się na innych pozycjach. Jeżeli chodzi o mnie, to ja, słuchajcie, również nie jestem zadowolony z mojej pozycji na Bitcoinie, dlatego że dzisiaj ciągle mimo wszystko większe pozycje mam w altcoinach. Samego Bitcoina nie mam aż tak dużo i chciałbym, żeby to się zmieniło. I dla mnie każdy taki spadek, kiedy Bitcoin spada 15, 20 czy 30%, jest czasem, kiedy ja Bitcoina po prostu dokupuję za zyski, które realizowałem wtedy, kiedy było zielono, wtedy, kiedy inni byli chciwi. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Jest to oczywiście strategia, która gdzieś tam działa dla mnie, więc jeżeli ty dzisiaj masz mało bitcoina, to się nie smuć. No i oczywiście wiemy, że na rynku panuje strach, wiemy, że na rynku są spadki.
Zadałem Wam takie pytanie, kto tak naprawdę się boi, bo jeżeli ktoś jest na dłużej i ma dobrze zbudowany portfel, to dobre, fundamentalne pozycje wielokrotnie potwierdziły, że będą przebijać swoje ATH. Oczywiście, mimo że na rynku panuje ekstremalny strach, że mamy spadki, to ja uważam, że ktoś, kto ma dobrze zbudowany portfel, chce na tym rynku być na dłużej i będzie się edukował, to tak naprawdę nie ma czego się bać. I tak jak Wam tu napisałem, jeśli masz za mało bitcoina, to się nie boisz. Jeśli nie jesteś tu na chwilę, to się również nie boisz, a jeśli bitcoin potwierdzi, że jest cykliczny, to również, słuchajcie, nie ma czego się bać. Kto powinien się bać tych spadków? Przede wszystkim osoby, które nie chcą się edukować, osoby, które mają portfolio zbudowane na samych shitcoinach, a więc nie mają fundamentalnych pozycji, nie potrafią gdzieś tam budować portfela. No i oczywiście osoby, które gdzieś tam są zagonione do tego kąta, jak ja to mówię, czyli nie mają możliwości ruchu, czyli gdzieś tam nie było realizacji zysków albo było wejście właśnie na górce całym kapitałem, a więc te dwa podstawowe błędy, jakie często realizuje się na rynku kryptowalut, błędy, które ja również przerabiałem na własnej skórze. Tak to, słuchajcie, wygląda, jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o moją ocenę tego, co się dzieje. Tak jak wiecie, ja wprowadziłem 10% stablecoinów, kupiłem bitcoina, zresztą sobie po prostu czekam. Oczywiście analiza on-chain z tego tygodnia, jeżeli chodzi o wpływy i wypływy, tak jak widzicie, bitcoin mniej więcej na zero, duże wypływy Ethereum, o tym już mówiliśmy, i jeżeli chodzi o Tethera, to więcej go wpłynęło na giełdy niż wypłynęło. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście ten wykres znacie, bo wielokrotnie pokazywałem go w pobudce i wielokrotnie na Twitterze wiele osób go dodaje. No i oczywiście jest to pokazanie hossy z roku 2017, pokazanie, że Bitcoin właśnie w cyklu byka zalicza takie korekty 30, 35, 38% i jest to jak najbardziej naturalne. To, co dzisiaj jest ważne, to pytanie, czy ty te korekty wykorzystujesz, bo lepiej zawsze Bitcoina kupować wtedy, kiedy jest tańszy, niż kupować go wtedy, kiedy jest droższy. Tak jak mówię, ja uważam, że nie da dzisiaj się znaleźć ani szczytu, ani dołku, więc po prostu takie korekty wykorzystuję i tego bitcoina sobie dokupuję, a w momencie, kiedy pozycja wraca, w momencie, kiedy altcoiny wracają i któryś altcoin robi ATH, po prostu wychodzę do stablecoinów. Oczywiście pytaliście mnie, czy warto dzisiaj wyjść z wszystkich altcoinów i pójść właśnie do bitcoina, bo zgadzam się tutaj, że żeby te altcoiny odrobiły, to również bitcoin musi najpierw zacząć iść do przodu. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja tego nie robię. Są osoby, które to stosują, jeżeli ktoś potrafi tego dopilnować. Uważam, że jeżeli masz dużo pozycji, to nie zdążysz pewnych rzeczy zrobić po prostu, więc ja w altcoinach zostałem. Natomiast tak jak mówię, połowę portfela mam poza rynkiem, mam w stablecoinach, także po prostu teraz czekam i obserwuję. Warto również zauważyć to, że często powtarzam, twoja hossa jest wtedy, kiedy twoje projekty robią dobre wyniki. Mimo że cały rynek jest na czerwono, prawie cały, pozdrawiam wszystkich hodlerów Luny i wszystkich, którzy działają w ekosystemie Terra, bo tak jak widzieliście, Luna niesamowicie gdzieś tam idzie do góry. No i oczywiście warto zauważyć, że Fantokeny poszły do góry. Jeżeli chodzi o mnie, zrealizowałem 100% swoich pozycji na Juventusie. To co ważne, to udało mi się wyjść na duży plus, zarówno w stosunku do dolara, jak i do Chiliza, a więc jest to rozegranie w mojej opinii idealne. Wszystkie właśnie Juventusy, które skupowałem poniżej 40 Chilizów i oczywiście również jeżeli chodzi o dolara, to było skupowane poniżej, słuchajcie, 7 dolarów, także teraz mamy 9,72. Ja sprzedawałem to wczoraj, także było dużo, dużo wyżej. Udało mi się sprzedać, tak jak Wam tu pisałem, za 40 Chilizów. Warto również podkreślić to, że czasami jest tak, że rynek krwawi, a Ty masz takie pozycje, które robią wyniki. Jeżeli chodzi o mnie, jestem poza Juve, obserwuję gdzieś tam, to dało mi bardzo dobry zastrzyk, natomiast wyszedłem do Chiliza, tak jak wiecie, ja często wychodzę od razu do Chiliza, a potem od razu zamieniam to na stablecoiny, natomiast tym razem zrobiłem inaczej, 100% pozycji pozostawiłem sobie w Chiliz. Liczę na to, że jeszcze pójdziemy gdzieś tam w duże wzrosty właśnie na altcoinach i w momencie, kiedy zobaczymy tutaj lepszy poziom, wtedy wychodzę z Chiliza w 100% do stablecoinów i sobie to po prostu odkładam. Dobra, lecimy, słuchajcie, szybko do BeInCrypto, do Comparica, a potem do kilku naszych projektów. No i słuchajcie, jeżeli chcecie trochę poczytać o analizie technicznej, jak to wygląda na wykresach, standardowo zapraszam na BeInCrypto, jest tam analiza techniczna dotycząca właśnie Bitcoina. Warto, słuchajcie, znać podstawy wszystkiego, warto znać podstawy analizy technicznej, fundamentalnej, trochę analizy on-chainowej. Warto wiedzieć również, jak zachowuje się rynek w momencie, kiedy jesteśmy w trendzie albo w momencie, kiedy na rynku panuje ekstremalny strach, czy w drugą stronę ekstremalna chciwość i to wszystko połączone pomoże Wam po prostu podejmować lepsze decyzje na tym rynku. Bitcoin spadnie nawet do 20 tysięcy dolarów, Bitcoin po 100 tysięcy dopiero w 2023. To powinno również gdzieś tam dać Wam do myślenia, bo mi bardzo mocno daje. Dla mnie taki spadek, jeżeli rzeczywiście Bitcoin spadnie na poziom 30 czy 20 tysięcy dolarów, to będzie po prostu poziom do kupowania. Po to właśnie trzyma się stablecoiny, po to nie wprowadza się ich na hura całą pozycją, żeby również, jeżeli takie poziomy rynek znajdzie, mieć stablecoiny. Wiele osób tego nie dotrwa, wiele osób albo kupi wcześniej, albo w ogóle nie sprzeda i nie będzie miało stablecoinów, a ci, którzy dotrzymają do takich poziomów ze swoimi stablami, najprawdopodobniej złapią bardzo dobre pozycje. Jak, słuchajcie, będzie? Oczywiście zobaczymy. Także również ciekawa analiza na Comparicu, dlaczego miałoby tak się wydarzyć. Warto się z tym zapoznać. Jesteśmy dalej na BeInCrypto, giełda Bitmart zhakowana, straty sięgają 200 milionów dolarów. Gorące portfele giełdy Bitmart zostały zhakowane, straty sięgnęły 196 milionów dolarów. No i przez to, że tutaj właśnie napastnicy użyli Ethereum Tornado Cash, udało się zrobić te anonimowe transakcje. Oczywiście, słuchajcie, to co jest bardzo ważne, każda taka strata giełdy, każdy taki hak przypomina nam o jednym. Nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. Jeżeli gdzieś tam trzymasz pieniądze na giełdach, pamiętaj o tym, że musisz liczyć się Z ryzykiem. Oczywiście, jeżeli giełda jest dobra, jeżeli jest dobrze zabezpieczona, to często te ataki hakerskie nie są do końca udane i środki są zwracane swoim użytkownikom, ale mieliśmy również takie przypadki, gdzie tak się nie stało, dlatego trzeba przypominać o bezpieczeństwie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej, dalej jesteśmy na Comparicu. FTX publikuje propozycję regulacji w odpowiedzi na przesłuchanie zwołane przez amerykańską kongresmenkę. Dzisiaj dobre giełdy, takie jak FTX, takie jak Binance, takie jak kilka innych, takie jak Crypto.com, cały czas współpracują z regulatorami, proponują różnego, słuchajcie, rodzaju rozwiązania i dzisiaj w mojej prywatnej opinii nawet Stany Zjednoczone są bliższe tutaj absolutnie regulacji kryptowalut, regulacji stablecoinów niż tutaj właśnie zakazania tego. Także moim prywatnym zdaniem idziemy w dobrym kierunku. Jakie mamy akcje w tym tygodniu oraz moje ostatnie ruchy? Słuchajcie, jeżeli chodzi o ważne rzeczy, no to oczywiście trwa Launchpad na Bybicie, projekt Real, jeszcze przez 3 dni robiony jest snapshot. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mnie, to moje środki leżą sobie na Launchpoolu, a więc gdzieś tam pasywnie sobie zarabiają, właśnie tutaj są zastejkowane i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli macie tak jak ja zastejkowane swoje bity, no to możecie normalnie brać udział w Launchpadzie. W jaki sposób to sprawdzić? Tutaj po zalogowaniu będziecie widzieć, że wasze bity są wliczone. Ciekawy projekt, będzie również na Raydium, zobaczymy, jak to się rozegra. Mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę, mam już fajną ilość bit, także zobaczymy, ile uda się tutaj zarobić na tej akcji. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, tak jak Was informowałem, jakiś czas temu podjąłem taką decyzję, że część moich zysków, niedużą część moich zysków, które zarabiam na Solanie, a więc na launchpadach, na launchpoolach, na to, co zarabiam na Raydium, na Orce, na Solanium i na innych właśnie projektach związanych z tym ekosystemem, będę sobie po prostu inwestował w NFT. Oczywiście pamiętajcie, że inwestowanie w NFT to jest zawsze ryzyko, tak? To jest zawsze ryzyko. Będę inwestował zarówno w te projekty, które w mojej prywatnej opinii mogą mieć jakąś użyteczność i mogą gdzieś tam pozwolić w przyszłości zrobić jakieś fajne wyniki, ale również będę inwestował sobie w takie NFT-ki, które są fajne, śmieszne, gdzieś tam będę doceniał pewną sztukę pewnych artystów po to, żeby chociażby ustawić sobie awatar. Pierwszy projekt na dzisiaj, który znalazłem w weekend, jest to projekt Sola Minds. Jest to projekt, który w mojej opinii jest dość ciekawy. Jeżeli chodzi o ten projekt, możecie tu mintować sobie takie apartamenty. No i słuchajcie, jest cały taki wieżowiec i projekty tutaj na Solanie, bo to jest zbudowane na Solanie, takie piętra sobie wykupują i później możecie tutaj trzymać na tym piętrze właśnie swoje NFT-ki. Zobaczymy, słuchajcie, wygląda to nieźle. Potem ma to być zaimplementowane oczywiście do metaversu, a więc pewnie będzie więcej tych budynków, jakiś taki mały świat na Solanie. Obecnie właśnie tutaj ten budynek ma liczyć 21 pięter i do sprzedaży w pierwszej turze trafiło 4914 apartamentów. Ja kupiłem sobie dwa. Koszt takiego apartamentu to 0,8 Solany. No i oczywiście, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak jak mówię, ja inwestuję jakieś tam swoje nadwyżki, ale postanowiłem, że gdzieś tam ten portfel NFT na Solanie również zacznę sobie budować, dlatego że uważam, że ten ekosystem fajnie się rozwija. To jest projekt, który moim zdaniem może jakoś tam odpalić. Widzę tutaj jakąś fajną użyteczność, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kolejnym projektem, w który również zainwestowałem, jest to projekt Sol Vikings. Też Wam to pokazywałem, a więc pierwsza sprzedaż Wikingów jest już za nami. Projekt również wygląda całkiem ciekawie, również ma tu być użyteczność, tak? A więc nie tylko obrazki, nie tylko mintowanie tych Wikingów, ale potem oczywiście będzie cała platforma, będą airdropy, będzie staking program, będzie tu również launchpad, możliwość tutaj również grania, także wygląda to, słuchajcie, całkiem, całkiem nieźle. No ja również sobie postanowiłem tutaj zainwestować, a jak zawsze w coś inwestuję, to po prostu Was o tym informuję. Natomiast warto zwrócić uwagę, że inwestowanie, słuchajcie, w tego typu projekty, czy to Wikingowie, czy to ten projekt, który tutaj Wam pokazywałem, to jest zawsze jakieś tam ryzyko i to jest inwestycja długoterminowa. Natomiast biorąc pod uwagę moje doświadczenie, ja zawsze byłem ryzykantem, tak jak inwestowałem parę lat temu w Sandboxa, kiedy również kupowałem te działki po $40 z nadzieją, że kiedyś to złapie hype. Tak samo tutaj gdzieś tam robiąc te rzeczy, wierzę, że Solana będzie jeszcze przeżywała swój rozkwit i uda na tym się zarobić. Także taka informacja dla Was, że powiększyłem swoje portfolio właśnie o takie NFT i to są dwa projekty, w które zainwestowałem. Lecimy sobie dalej. Dzisiaj kolejna akcja, która zaczyna się za 14 godzin właśnie na Probicie, a więc ENS, kupowanie za połowę. Do tej pory brałem udział w Fantomie i w Shibie, bardzo fajne naliczenia wyszły, dalej mam proby, dalej mam je zastejkowane, zresztą nie mogę ich wypłacić, także będę brał tutaj udział. Oczywiście to, co się niesamowicie rozwija, to jest Solana. Solana, która zaczyna budować metaversy i widać dzisiaj, że ten trend na Solanie pójdzie jeszcze bardzo mocno. Widać, że wiele projektów Play and Earn, wiele metaversów wybiera właśnie Solanę, wybiera blockchain Solany do tego, żeby tutaj się budować. Jednym z takich projektów jest również Solis i bardzo to mnie cieszy, że Solanium idzie jak burza. Zobaczcie, co się dzieje. Za 11 dni otrzymamy Synchron i tu udało się dostać alokację. Za 4 godziny kończy się sprzedaż na Block Asset. Tu również mam alokację, ale mamy, słuchajcie, już kolejne projekty. Nowa, Fantazja, tutaj kupowaliśmy NFT-ki, Unique Club, mamy dwa nowe projekty, mamy właśnie ten Solis, także widać, że te projekty cały czas są dodawane. To co ważne również, dodawane są na Raydium, tak? A więc możemy już pozyskiwać niektóre projekty z dwóch miejsc, to mnie bardzo cieszy. Na Raydium mamy również dwie ogłoszone akcje i tak naprawdę, tak jak wiecie, tu wystarczy jeden ticket, żeby zrobić dobry wynik. No i słuchajcie, pytaliście mnie ostatnio o te launchpady, launchpoole. W mojej prywatnej opinii, jeżeli chcesz rozpocząć, to jest dobry czas, żeby kupić Raydium. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie brać tutaj udział, to są robione snapshoty, należy je, słuchajcie, zastejkować wcześniej, a jeżeli wytrzymacie z Raydium 90 dni, czy tam 30 dni, to macie tutaj jak najbardziej dodatkowe tikiety. Jeżeli nie chcecie brać udziału w launchpoolach, w launchpadach, chcecie zarobić na samym kursie Raydium, bo wierzycie, że on odbije, dobrym miejscem jest absolutnie projekt, który Wam kiedyś pokazywałem, projekt Solend, który uzupełnił moje portfolio właśnie na Solanie, jeżeli chodzi o projekty lendingowe, a więc pożyczki. No i tutaj, słuchajcie, możecie wrzucić sobie Raydium i w tej chwili tutaj macie 87%. Jeżeli chodzi o mnie, mam tutaj wrzucone 500 rejów, mam zastejkowane i tutaj mam ponad 300 też wrzucone i sobie pasywnie, pasywnie zarabiam. Także dużo możliwości, to jest dobry czas, żeby wybrać swoją drogę. Być może te spadki pozwolą Wam rozpocząć przygodę z jakimś launchpadem czy launchpoolem. W mojej prywatnej opinii, jeżeli chodzi o Solanę, no to to jest dobry czas, żeby zacząć z Raydium, ale oczywiście wybrać musicie jak najbardziej sami. No i oczywiście Crypto.com, mamy kolejną dobrą informację. Crypto.com bardzo dobrze się rozwija, mamy certyfikat bezpieczeństwa i Crypto.com jako pierwszy fintech uzyskał właśnie singapurski znak zaufania w zakresie ochrony danych. Bardzo dużo certyfikatów ma Crypto.com. Jeżeli chodzi o mnie, no to z tych wszystkich pasywnych miejsc to właśnie w Crypto.com mam największe środki w tej chwili. Krótko mówiąc, jest to projekt, który gdzieś tam w mojej prywatnej opinii cieszy się największym zaufaniem. No i oczywiście to, co dzieje się w telewizji, widać wszędzie Crypto.com. Teraz oglądałem sobie mecz Serie A Juventusu, był sprawdzany VAR, standardowo Crypto.com, wyścigi Crypto.com, MMA Crypto.com, także cieszy mnie, jak to wszystko się rozwija. Samo CRO również teraz trochę spadło przy tym spadku na Bitcoinie, także fajnie, że gdzieś tam udało się, tak jak wiecie, ja zrealizowałem zyski również na CRO z dużym bólem, ale jednak warto było, warto trzymać się swojej strategii. Mam nadzieję, że trochę optymizmu udało mi się gdzieś tam w Was wlać. Pamiętajcie, ten rynek jest dla cierpliwych, systematycznych, konsekwentnych. Ten rynek nie jest dla ludzi, którzy nie chcą się uczyć i nie jest dla ludzi, którzy są tu na chwilę. Dobra strategia pozwoli Wam mieć bardzo dobre wyniki i warto nauczyć się zarabiać pasywnie, dlatego że nieważne w jakim miejscu będzie rynek, możecie stać się swoim bankiem i być tak jak giełda. Giełdy zarabiają, nieważne czy rynek rośnie, czy spada i Ty możesz robić absolutnie tak samo. Zostaw łapkę, zostaw komentarz, kłaniam się nisko, dzięki za uwagę, hej ekipa!